Swój kanał założył z czystej pasji. Na swoich materiałach pokazuje ciekawostki odnośnie pojazdów pancernych, uzbrojenia oraz sił lotniczych poszczególnych państw. Na jego kanale znajdziecie również m.in. gry takie jak War Thunder, makiety z klocków Cobi. Aktywnie prowadzi swoją własną grupę na Facebooku odnośnie polskich tankietek. Zapraszam do wywiadu udzielonego przez Janka ZWZ. Cześć, witajcie, z tej strony oficer Wonsu. Witam Was już w czwartym odcinku Kawy z Wonsem. Dzisiejszym moim gościem jest Janek ZWZ.
Witam wszystkich.
Przygotowałem dla Ciebie zestaw pytań. Spróbujmy na nie odpowiedzieć, raczej żebyś Ty spróbował.
Okej.
Czy masz swój ulubiony rodzaj doktryny wojskowej, strategii wojskowych? Jakiś byś użył na przykład?
Blitzkrieg.
A czemu?
Blitzkrieg.
Uzasadnij swoją odpowiedź. Dawaj.
Łatwo można dojechać przeciwnika. Blitzkrieg działał tak do 1943 roku. Przynajmniej tak historia pokazuje. Później te taktyki się zmieniały, ale moją ulubioną jest Blitzkrieg, bo po prostu łatwo można było dojeżdżać te kraje słabsze. Bez znaczących strat.
Mhm. Bo podobno się interesujesz, no może, no na pewno się interesujesz militariami i tym, tego typu rzeczy.
Tak.
Podobno też się interesujesz kolejarstwem. Czy mógłbyś coś opowiedzieć o tym i czy byś chciał trochę tego kontentu wprowadzić na swój kanał w przyszłości?
Tak, troszeczkę. Ja jest trochę tego, jakieś pociągi nagrywałem, ale mówię, ja dopiero mówię teraz, że dopiero zaczynam w tym, nie? Kilka lokomotyw znam, kilka innych takich nazw, ale to jeszcze dużo przede mną.
Mhm.
Bo przedtem kolejarstwo to tylko pociągi pancerne i tak dalej. To, co było związane z militariami. A teraz tak ogólnie, jakby cywilne i tak dalej.
Mhm. Zaczynasz dopiero trochę w tym się interesować, bo bardziej się znasz na militariach niż na kolejarstwie, tak?
No, w militariach siedzę już bardzo długo i raczej nie ciężko by było zapomnieć to wszystko, by nagle kolejarstwem się zainteresować tak po całości, nie?
No tak. Dobra, to lecimy do następnego pytania. Czy miałeś poza swoim aktualnym kanałem jeszcze wcześniejsze kanały? Czym się zajmowałeś na YouTube?
Miałem jeden na e-mailu kolegi, bo kiedyś w ogóle nie rozumiałem Jak kiedyś w ogóle nie rozumiałem, jak działają e-maile i tak dalej. I mi kolega po prostu założył. Nie wiem, jakieś tam szoty nie szoty. Ogólnie nagrywałem, jak gram na Xboxie 360, ale było to nagrywanie jakby ekranu telewizora telefonem. Więc to jakoś 4K nie było.
Uff.
Więc, ale nie było źle. Teraz ten kanał to chyba jest po prostu jako jeden z jego, nie wiem, graficznych czy coś takiego. Po prostu sobie go wziął, bo no, patrząc nie patrząc, to jego e-mail, tak?
Mhm.
I później miałem po tym Janek AK47, to akurat istnieje, ale przepraszam, ale nazwy miałem idiotyczne. Po prostu, aż tak patrząc, nie patrząc, nie pamiętam nawet nazwy tego pierwszego.
<laughs>
No i na tamtym kanale nic nie zamieściłem, po prostu go jakby stworzyłem już na własnym e-mailu, do którego zapomniałem haseł. I teraz właśnie mam Janek ZWZ i jeszcze taki drugi, ale on jest taki tam, no przeważnie dla małego grona widzów.
Jejku. Czy już miałeś wcześniej styczność z YouTube'em?
Miałem, ale to jest tak niedokładne, taki syf to był, że no.
<laughs> Szkoda mówić.
Szkoda gadać.
Czy kiedy wrzuciłeś pierwszy film na twój główny kanał, na Janek ZWZ, to czy robiłeś to tak, można to powiedzieć, przez przypadek, tak dla beki? Że po prostu pewnego dnia chciało ci się wrzucić film i wrzucałeś, a później to się jakoś przemieniło w takie, że chcę robić filmy.
Nie.
No, no, no.
Specjalnie założyłem wtedy e-maila, żeby to nagrać i jakby na następny dzień, bo stworzyłem kanał i dopiero dzień później polazłem na miasto, bo u mnie w miasteczku stoi samolot, nie? I jakoś go po prostu nagrałem amatorsko i z sentymentu do tego filmu go po prostu jakby nie dałem na niepubliczny. Można go do dziś zobaczyć.
Dobra, to chyba podlinkujemy. W opisie jest link do tego filmu.
No.
Zapraszam.
I do kanału od razu.
O, dokonało oczywiście.
O, dobra, lećmy dalej.
Czy jakbyś miał wybór oglądać film czy czytać książkę, to co byś wybrał? I czy masz jakąś ulubioną książkę lub film?
Zależy z książek to chyba Kamienie na szaniec będą Aleksandra Kamińskiego. A z filmów bardzo lubię Powstanie Warszawskie Jana Komasy. Nie mylić z Miasto 44, bo tego filmu akurat nie lubię.
Ha.
Czyli bardziej wolisz filmy czy książki?
Książki. Z książek więcej się dowiesz. Gdyby nie książki, to nie miałbym takiej wiedzy, jaką mam. <laughs> Tak szczerze mówiąc.
O, hmm. Mm. Podobno no widać na twoim kanale, że jesteś kolekcjonerem. Mm.
Tak.
A co kolekcjonujesz i od jak dawna?
Militaria. A zacząłem od... To było 5 lat... Nie wiem, czy 5 lat temu, nie chcę ci skłamać, wiesz? Ale to było na pikniku militarnym w Ogrodniczkach. Świętej pamięci dziadek mi to kupił, bo on ogólnie też był w wojsku, to mi opowiadał, to jakkolwiek się tym zainteresowałem. Kupił maskę przeciwgazową typu MC1. Teraz bym za taką cenę jej nie kupił, jakby nie pozwolił, bo to po prostu było za drogo, 25 zł, ale wtedy się jeszcze jako tako nie znam, nie? Kupił mi tą maskę i ja po prostu cały, cały dzień w niej chodziłem, kuźwa, w lato, nie?
Mhm.
W masce przeciwgazowej. Bo podekscytowany byłem.
No to nieźle.
Bo to było na pikniku militarnym, to tam jeszcze inscenizacje były i takie rzeczy. Teraz ja tam co roku jeżdżę, w tym roku nie było przez dziewiętnasteczkę.
Mhm.
Nie nazwę tego, bo YouTube'owi się może to nie spodoba.
Dobra, to lecimy dalej. Czy poza prawdziwą historią interesujesz się alternatywą i wydarzeń historycznych?
W sensie, co mogłoby się stać, gdyby.
Tak, dokładnie.
Czasem się w to zagłębiam, ale to już są wątki tak przewalone, że po prostu nie mogę, już żygać mi się chce, jak słyszę Polacy mogli wygrać w kampanii wrześniowej i tego typu tezy. To mnie po prostu irytuje, bo to są tak teorie wyssane z palca, to nie ma żadnego potwierdzenia. A i tak każdy o tym trąbi i tak dalej.
Czyli lubisz historie alternatywne oparte trochę na faktach.
Coś, co miało prawo się wydarzyć, a nie, że wymyślone.
Mhm.
Że ktoś to powiedział.
Mm. Zapewne pomysł na filmy na kanale twoim wziął się z rodzaju twojego hobby, czyż nie?
Tak.
Czy chciałbyś w przyszłości prowadzić, nie wiem, może bardziej wprowadzić to na poważnie i zostać youtuberem taki, który ma, żeby kanał na YouTubie to był twój zawód?
Dokładnie. Ale ja to traktuję poważnie. Ja się do filmów przykładam. Montaż znacznie poprawiłem, bo kiedyś tego montażu w ogóle nie było, albo był do dupy.
Mhm.
Teraz staram się zbierać bardziej też rzetelne informacje do filmów, żeby nie paplać czegoś.
I ogólnie ja to traktuję poważnie, ale nigdy jakoś nie myślałem o tym, żeby zarabiać na YouTubie, nawet jeśli będę miał taką możliwość.
Mhm.
Nie, nie. Zarobki to nie moja bajka.
Jeśli byś miał tak określić tematykę twojego kanału, czyli jakie filmy wrzucasz w trzech słowach lub trzech takich tego typu różnych tematów, które się pojawiają na kanale, to jakie to by było?
Historia, militaria. I trzecie to jeszcze kiedyś były klocki Kobi. Można powiedzieć klocki, ale ja już z tym skończyłem.
Czy jest jakaś mała ciupitka szansa, że jednak wrócisz do Kobi?
Więc
Do nagrywania tego typu filmów? Albo w ogóle do gier?
obiecałem, że na styczeń nagram jeszcze kilka filmów o Kobi, ale to już raczej będzie koniec, bo ja chcę się zająć bardziej takimi rzeczami poważniejszymi.
Mhm.
I tak jest już mnóstwo kanałów stricte Kobi, więc po co mam się tam pchać?
Tą społeczność, tą tematykę.
Tak.
Czy chciałbyś robić więcej streamów? Trochę powrotu do tego? Bo było trochę tych streamów na twoim kanale.
Streamów z klocków Kobi nie będzie. Kiedyś regularnie streamowałem ocenianie kanałów, ale mnie to po prostu irytuje, jak 5 razy ten sam typ wejdzie i żebra suba. Bardzo nie lubię właśnie żebrania suby, mało kiedy. Chyba może raz na kanale tylko się zdarzyło, że poprosiłem o subskrypcję czy o lajka. Po prostu nie lubię takiego żebrania. Widzowi się spodoba, to mu się spodoba. Będzie chciał zostać dłużej, to zostawi subskrypcję, tak? Nie będę niczego zmuszał.
Czy chciałbyś takiego powrotu streamów na twój kanał?
Jak będę miał możliwość, będę streamy robił.
Mhm. A to oczekujemy jakiegoś streama. Czy lubisz oglądać rekonstrukcje wydarzeń? Czy interesuje cię to?
Tak, sam jestem rekonstruktorem.
Mhm.
Mam już sylwetkę powstańca warszawskiego i cywila z PRL-u. Teraz jestem w trakcie kompletowania żołnierza Wojska Polskiego z września 1939 roku.
A to ci ciekawe. Dobra, to nagraliśmy pytania. Teraz lecimy do konkurencji. Będzie polegać na wybieraniu, a dokładnie to wybieraniu różnych sił pancernych, w tym tankietki, czołgi i jeszcze przygotowałem w zestawieniu opancerzone wozy, które służyły w międzywojennej Polsce, również podczas kampanii wrześniowej. Są to czołgi polskie oraz te, które po prostu tam służyły w tym okresie.
I w drodze selekcji, w drodze porównywania będziemy próbować sobie po prostu sprawdzić, który według Ciebie był najlepszy. To lecimy. To na pierwszy ogień lecą do siebie podobne TKS i TK3. Które byś ocenił lepiej, twoim zdaniem?
TKS, bo jest po prostu modyfikacją TK3, więc patrząc na logikę powinien być lepszy, skoro był modernizacją. Ale to też zależy, o której wersji mówimy. Bo jeśli chodzi o TKS z NKM-em 20 mm, no to on zdecydowanie wygrywa. A jeśli chodzi o wersję z karabinem maszynowym, no to w zasadzie różnicy nie ma. Ale jednak bym wybrał TKS, bo jest trochę lepszy.
Dobra, to pierwszą walkę wygrywa TKS. To teraz na kolejny atak idzie TKSD.
Było ich bardzo mało.
Też miały inną funkcję.
TKSD. Słucham?
Też miały również inną funkcję.
No tak. Można to to jest działo samobieżne. Albo niszczyciel czołgów. Różnie się na to mówi. No, był to dobry pojazd, ale niestety nie ma jak ocenić jego sprawności bojowej, bo było ich za mało.
Czyli wygrywa nadal.
TKS.
Dobra, TKS wygrywa, trzyma się mocno. To teraz Ford FTB. Wóz opancerzony. Co byś...
Odpada.
Od razu, a czemu?
To jest tak, bo to jest tak przestarzała konstrukcja jeszcze za czasów Wielkiej Wojny, że nie miało to szans.
Ojejku. Mieć konkurencji z tym. Dobra, to teraz lecimy do kolejnego bliźniaka wręcz jego, do TKF-a. Czy TKF przebije TKS-a?
Nie, bo występowało tylko w wersji z KM-em i jest to brakujące ogniwo między TK3 a TKS-em.
TKS się mocno trzyma. Lecimy do teraz Ursusa, wzór numer 29.
Tak. No, jest to zły wóz pancerny. Ale z TKS-em przegrywa.
Nadal, czy TKS zdobędzie to jako najlepszy czołg? <laughs> No raczej nie czołg, po prostu czy wygra w tej zestawieniu. To teraz wjeżdżają inni zawodnicy. Renault FT-17.
To też przestarzały czołg. Pierwszy czołg z obrotową wieżą, jaki istniał.
Ale on był już tak przestarzały, że on się nie nadawał na nowoczesne pole bitwy, jakie wtedy było. Więc i tak czy siak moim zdaniem przegrywa.
TKS się mocno trzyma nadal. To teraz wjeżdża na arenę Hotchkiss H35.
No i on jest trochę lepszy już od TKS-a.
Pod jakim względem?
Pancerz ma zdecydowanie lepszy.
Czyli w walce 1 na 1 w jakichś odległościach miałby o wiele większą szansę.
Tak. Dobra, lecimy dalej.
Czyli ostatecznie wygrywa.
Hotchkiss.
Dobra, to teraz wjeżdża Vickers E. Co by się nim mógł nam powiedzieć?
W której wersji? Dwuwieżowej czy jednowieżowej?
Dwuwieżowej.
No to przegrywa, bo to same KM-y.
Od razu przegrywa zdecydowanie.
Tak.
To teraz bardzo podobny do Renaulta FT17, po prostu bez 17. Renault FT.
Ja nie wiem, w francuską myśl techniczną się nie zagłębiałem. To nie przypadkiem to samo, a po prostu różne nazewnictwo. Choć to też zależy, ale nie. Ciągle to jest na podwoziu Renault, więc odpada, bo to jest przestarzałe, jak mówiłem. Po prostu nie nadaje się już na nowoczesne pole bitwy. Nie nadawało się na tamte, o.
Dobra.
Bo tutaj to w ogóle teraz.
To teraz wjeżdża gruby zawodnik 7TP.
Tak, i on zdecydowanie bije Hotchkissa na łeb. Armata świetna. Mobilność nie jest zła, silnik nie psujący się.
Ogólnie sprawny w walce.
Tak. Był w stanie przebić. Był w stanie przebić prawie wszystkie niemieckie czołgi kampanii wrześniowej, jakie Niemcy mieli przeciwko Polakom w czasie kampanii wrześniowej.
Ciekawe. I jeszcze ostatni zawodnik, Renault FT R35.
Tak. Oprócz pancerza to on tak właściwie nic nie ma, więc tutaj postawię na 7TP.
Świetnie, 7TP wygrało naszą eliminację. Dziękuję za udzielenie wywiadu. To była bardzo przyjemna rozmowa.
Też dziękuję, że mogłem w tym brać udział. Jest to dla mnie bardzo miłe, że ktoś z taką inicjatywą do mnie się... Kurde, nie umiem się wysłowić, że taką inicjatywę wyciągnął. O!
No.
Więc tak, pozdrawiam wszystkich widzów oficera. Zostawcie dla niego subskrypcję i łapkę. No i co, to tyle ode mnie.
Trzymajcie się ciepło. Tutaj jeszcze zamieszczam wam pod koniec filmu playlistę z resztą, z pozostałymi filmami z serii Kawa z Wonsem. I widzimy się do następnego filmu. Cześć!
Hej!